A z nami pani Mariola Zmudzińska, burmistrz gminy Żukowo. Pani burmistrz, cieszymy się, że po raz kolejny gościmy w tej fantastycznej hali. No a z pani punktu widzenia to chyba dobre wieści, że po raz kolejny Rocky Boxing Night zawitało właśnie do waszej gminy.
Wspaniała impreza, doskonałe towarzystwo, wielka radość, wspaniała, wspaniały sport, więc bardzo się cieszymy, że jesteście tutaj z nami w gminie Żukowo.
My już, powiedzmy to wprost, się znamy, ponieważ te gale organizowane były w Żukowie także wcześniej. Spotykaliśmy się podczas konferencji prasowych i stwierdziła pani podczas jednej z konferencji prasowych, że polubiła pani boks dzięki właśnie Rocky Boxing Night.
Tak, to prawda. To też jest bardzo ciekawe zjawisko, bo warto się przełamywać, warto poznawać nowe i warto się uczyć. I to jest dla mnie niesamowite. Ja również nauczyłam się innego podejścia do boksu, do pięściarzy i naprawdę imponujące wydarzenie.
Wypełniona po brzegi hala w Żukowie, to chyba cieszy, że Żukowo w ten sposób promuje się nie tylko wśród mieszkańców gminy, ale także na arenie krajowej, bowiem transmisja z tego wydarzenia jest w otwartych kanałach Polsatu.
Zdecydowanie ogrom mieszkańców gminy Żukowo, ale również naszych gości właściwie z całego kraju, jak i widziałam również z zagranicy. Więc to jest doskonała promocja. Ja bardzo się cieszę, że tym samym mieszkańcy gminy Żukowo wyrażają swoją akceptację i zainteresowanie tym sportem. Ogromna wartość.
Pani burmistrz, wczoraj także odbyło się wyjątkowe wydarzenie, spotkanie z Dariuszem Michalczewskim oraz licytację na rzecz jego fundacji. I myślę, że jako osobie związanej z samorządem lokalnym to chyba jest niezwykle ważne, że znani sportowcy po zakończeniu karier sportowych wspierają tych, którzy tego wsparcia potrzebują najbardziej, czyli potrzebujących.
Tak, to prawda. To było wczoraj imponujące, co się wydarzyło. Ogromne zainteresowanie gości, ale również pana Dariusza Michalczewskiego, który wspierał tą akcję, który bardzo pozytywnie się wypowiadał, zachęcał. I to, co wczoraj mogliśmy zobaczyć, czyli również i obrazy, i rzeźby, które były naprawdę niesamowite, z duchem i takie bardzo poruszające, bardzo dynamiczne. Wspaniała sytuacja, także naprawdę bardzo się cieszę, że sportowcy, którzy kończą karierę zawodową, wspierają potrzebujących.
Pani burmistrz, podczas naszego wywiadu mamy prawo do lokowania produktu, a więc czas na zaproszenie do tej przepięknej gminy Żukowo.
Zapraszam wszystkich z kraju, z zagranicy do odwiedzenia gminy Żukowo. To piękne, wyjątkowe miejsce, wspaniali mieszkańcy, cudowna, cudowna przyroda i niesamowita historia. Mamy Państwu wiele do zaoferowania. Zapraszam, żebyśmy tutaj w gminie Żukowo się zobaczyli już niebawem.
Drodzy Państwo, mam nadzieję, że będziemy spotykać się tutaj znacznie częściej, a naszą rozmówczynią była pani Mariola Zmudzińska, burmistrz gminy Żukowo. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.